Z tej strony Armin LPG. W dzisiejszym odcinku otwieramy karty kolejny raz Road to Russia i tym razem pojedynek puszka duża kontra 10 saszetek. Bez zbędnego przedłużania, no zaczynamy. Otworzymy sobie puszkę. Gdy otworzę, to się widzimy. Już otworzyliśmy puszkę, więc zobaczmy limitki. Ja nie patrzę. Wy widzicie, a nie, są odwrócone. Dwie limitki. Limitki pójdą na bok. O, nie widziałem. Dobrze. Tutaj są saszetki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No i to powinno być tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jest. No i limitki pokażę. Tutaj Ice. Moja powtórka Cristiano Ronaldo. Druga limitka Antonio Candreva. Moja nowa. I Kevin De Bruyne. A więc dwie nowe limitki, no. Ronaldo się wymieni. Patrzcie, jaka kupa będzie. Dobrze, a więc zaczynamy. Saszetki odłożę bardziej na bok. Oj. Pierwszy otwieramy saszetkę z puszki. Węgry. Ja będę mówił po krajach. O, Polska, Portugalia, Rosja i fans Nemanja Nikolic. I zobaczmy, czy wygra z paru bazów Tibetu na bok. Druga saszetka.
W drugiej saszetce mamy Kolumbia, Finlandia, Szwecja, Norwegia, Węgry i na końcu Fans Stefan Lichtsteiner. Moim zdaniem wygrywa Nikolic. Taka sama karta, więc statystyki. Obie nowe. Teraz lecimy sobie z puszką. Sorry za dźwięki, no bo ktoś tam odkurza. A mniejsza z tym. O, już widać. Jest to Goal Machine. No, tutaj przegrał. A reszta bazówki. I teraz saszetki. Chile, Meksyk, Nowa Zelandia, Rosja, Francja, no i key player Marco Verratti, to już mój trzeci Verratti, a więc tym razem 2-0 dla Puszki. 2-0 dla Puszki. Bazówki tutaj i kolejna saszetka. Czekajcie. Z Puszki. Dzisiaj będzie karta specjalna. Jest tam. O, już widzimy Pepe. Też nowa. Oj, limitki położę na bok jednak. No bo... Dobrze. I bazówki idą tam. Kolejna saszetka dla saszetek. Finlandia, Chorwacja, Chile, Meksyk, Polska, Rising Star, no i Goal Machine Jimenez. No w tym razie liczą się statystyki, więc 3-0 dla Puszki. Czyżby Puszka ograła saszetki? Nie wiem. Teraz zobaczmy Puszkę.
Odwrócona będzie karta specjalna. Ja nie widzę, kto to. Oj, chyba będzie coś dobrego. Bazówki. Walia, Portugalia, Szwecja, Polska, Węgry, no i Arda Turan Game Changer. Oj, puszka grubo. Oj, puszka grubo. I teraz saszetki. Może się uda jakiegoś top playera trafić. I mamy Hiszpania, Kolumbia, Portugalia, Szwecja, Australia, tak? Australia. No i kartą specjalną będzie Defensive Rock, a więc 4-0. Puszka okazuje się dobra. Kolejna saszetka dla puszki. Czekajcie, muszę podglądnąć. Czekajcie, czekajcie. Oj, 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 coś się tam zapowiada. Szwajcaria, Meksyk. Ostatnią kartę to jest karta specjalna. Odwrócę. Oj, chyba wy wiedzieliście. No, od początku. Szwajcaria, Meksyk, Francja, Walia, Australia i Messi top player. Moja powtórka. Ale świetnie, że mamy top playera. Świetnie. Świetnie. Poczekajcie. O, mamy top playera, więc świetnie. Więc fajnie, bardzo fajnie. Albo bazówek już nie czytam w ogóle. No i tutaj jest Krychowiak. Przegrywa. Bo oczywiście jest to player. Oj, 5-0. 5-0. Coś. Coś, tak. Oj. Oj. Higuain i Rooney. A reszta bazówki. Robert Lewandowski między innymi. Z grubej rury puszka. A więc bardzo polecam. Teraz saszetki.
I Romelu Lukaku, a więc przegrywa ją saszetki, wygrywa puszka. Ale lecimy. Mamy Luka Modric, znowu dwie saszetki. Zoltan Gera i Luka Modric. Już to tak zrobię, no bo... Oj, Messi. Ale bardzo szkoda, że powtórka. Mam tylko jednego top playera, no i jeszcze powtórzył się. Oj, oj, oj. To było do czego? No i saszetki. Mertens, Silva, Kadar, Depay, mój... To puszka chyba, tak. I ekspert Żirkow. No ładnie, ładnie. Nie, a nie, to jest zaliczane do tego. No i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To tutaj. I teraz puszka. Fans. I no oczywiście, a więc dwie karty specjalne wygrywają. Pogrom ze strony puszki. Jeszcze jedną otworzymy. To będzie karta specjalna i to. A nie! Stekelenburg. No i czy jeszcze była? Nie. Oj, a więc świetnie, świetnie. No i teraz saszetki. Widzimy już kartę specjalną. Kartą specjalną jest z Nowej Zelandii. Oczywiście przegrywa. No i bazówki. No i prawie to już koniec tego. I Defensive Rock Medal. Medal. I czy coś jeszcze? Nie.
To było do puszki, no i teraz ostatnia saszetka. Oj, no i fans. Fans tylko. I przegrywa z medalem. I ostatnia saszetka z puszki. Jeżeli drugi top player by się udał. O, ja wiem, ale coś tutaj. Polska, no i koniec. No i oczywiście wygrała puszka. Puszka. Dajcie jak najwięcej łapek w górę pod tym filmem. No i właściwie co tu więcej powiedzieć. Pa!